Wirtualny plener. Pod takim hasłem na kolejne wydarzenie zaprosiło Muzeum Regionalne oraz Słupeckie Towarzystwo Społeczno-Kulturalne w Słupcy. To kontynuacja podsumowań plenerów malarskich towarzystwa, które przed pandemią odbywały się regularnie. W ciągu ostatnich dwóch lat nie były jednak kontynuowane. Tym razem artyści dzieła tworzyli samodzielnie, a ich prezentacja nastąpiła dopiero podczas wystawy.
Temat był dowolny, niekoniecznie ze Słupcy, co komu przyszło do głowy, ta, na taki temat mógł sobie malować. No wszyscy są zachwyceni, że zwykle na plenerze to wszyscy wiedzą, co kto maluje, a tu jest dzisiaj niespodzianka, że po prostu oglądamy na świeżo namalowane obrazy i uważam, że są ciekawe i warte wystawienia.
Oprócz tego podczas spotkania przypomniano sylwetki dwóch zasłużonych dla Słupcy artystów.
Ta wystawa zorganizowana przez Słupeckie Towarzystwo Społeczno-Kulturalne jakby dała taki pretekst, może bardzo ważny pretekst do tego, aby właśnie wspomnieć dwie postaci związane bardzo ze Słupcą, wyjątkowe osobowości, słupczanie nie z tej ziemi, w rocznicę ich śmierci, bo będziemy wspominać pana Mariana Jareckiego. dwudziestego trzeciego listopada minęła dwudziesta rocznica jego śmierci i Grażynę Harmacińską-Nyczkę. Piątą rocznicę jej śmierci obchodziliśmy pierwszego listopada.
Zebrani mogli obejrzeć pracę autorstwa Mariana Jareckiego oraz film dokumentalny o Grażynie Hermacińskiej-Nyczce. Prace obecne na wystawie najpewniej wkrótce znajdą swoich nowych właścicieli.
Często wykorzystujemy te obrazy w formie, bo one już zostają, na, na, że tak powiem, są dla nas malowane na własność i zostają w formie y, darowizn przekazywane na różne uroczystości, na przykład do Urzędu Miasta, na akcje charytatywne, kiedy są takie potrzeby gdzieś tam, więc także do klubu seniora przekazaliśmy dość dużą grupę obrazów, które tam, które uświetniają te ściany.
Na własność. Darowizny do klubu seniora ilość.
Także no to są takie, takie społeczne <laughs> bardziej cele, które, które nam zmobilizują, żeby te plenery w dalszym ciągu robić.